Środa pierwszego sierpnia, szósta pięćdziesiąt pięć czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeks giełdowy. Na początku standardowo S and P pięćset. Kurs znajduje się w rejonie tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy punkty, poniżej lokalnego oporu tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem oraz poniżej bardzo ważnego oporu tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć punktów. Układ średnich eksponencjalnych jest bardzo lokalnie, czyli na takiej perspektywie kilkugodzinowej, neutralny, gdyż średnie poruszają się te najszybsze w bok. Natomiast w połączeniu z E M A dwieście w układzie H jeden podtrzymują aktualny stan wzrostowy rynku Futures S and P pięćset. Linia sygnalna C C I unosi się, więc popyt ma bardzo krótkoterminową przewagę. Po wcześniejszej fali korekcyjnej w dół jak najbardziej może wystąpić testowanie przedstawionych oporów. Jeśli nie zostaną przełamane, kurs powinien zmierzać w stronę tysiąc trzysta pięćdziesiąt osiem punktów i tam również popyt powinien mocniej zaatakować. Instrument pochodny na Dow Jonesa identycznie wręcz, tylko przy innych kursach posiada układ techniczny identyczny w stosunku do S and P pięćset w takim relatywnym porównaniu. Również bardzo silny opór trzynaście tysięcy pięćdziesiąt jeden punktów, nieco mniej ważny dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt i ruch mierzony w stronę dwanaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć punktów powinien zostać wykonany przy braku przełamania wskazanego oporu. Układ średnich eksponencjalnych jest wzrostowy. Stan na frankfurckich futures przed otwarciem to wartość minimalnie wyższa od wsparcia sześć siedem pięć pięć. Wsparcie to powinno zostać przełamane, po czym kurs będzie się stabilizował w tej konsolidacji a z ostatnich trzydziestu godzin. I jeśli z tej konsolidacji wybije się dołem, czyli zejdzie poniżej sześć tysięcy siedemset punktów, to powinien kierować się do wsparcia sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem punktów i także w tym przypadku średnie z sześćdziesięciu pięciu i stu godzin znajdują się ponad średnią wykładniczą z dwustu godzin. Zerknijmy na F W dwadzieścia przed otwarciem. Kurs zakończył wczoraj relatywnie wysoko sesję w rejonie dwieście sześćdziesiąt pięć punktów, czyli tuż poniżej lokalnych kilkugodzinowych maksimów. Opór dwieście sześćdziesiąt siedem jest bardzo mocny na ten układ kilku, kilkunastogodzinowy. Powinien wytrzymać, więc czeka nas prawdopodobnie na F W dwadzieścia w środę, na pierwszej sesji nowego miesiąca. Nieznaczna zniżka na otwarciu lub po otwarciu.
Mierzona w stronę dwa sto trzydzieści osiem. Jeśli oczywiście takie lokalne wsparcie dwa sto czterdzieści sześć zostanie przełamane. Zauważmy, że na F W dwadzieścia średnie wykładnicze z sześćdziesięciu pięciu i stu godzin znajdują się poniżej E M A dwieście. I to pozwala oczekiwać, że podaż powinna w pewnym momencie zaatakować na zachowanie tego ujemnego przecięcia, które widnieje na wykresie. Jeśli to przecięcie zostanie zanegowane i zostanie przełamany opór dwa sto sześćdziesiąt siedem, to futures na WIG dwadzieścia powinny zwyżkować w stronę dwa tysiące dwieście do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Serdecznie dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.